O, ale szybko, ale fajnie. Ej, ej, ej. Dobrze. Ej, widzę, jak to dobrze się prowadzi. Kwidzyń, Gdańsk, Szczecin czy Radzyń. To nieważne, skąd człowiek pochodzi, czy są starsi, czy są młodzi. Najważniejsze o to chodzi, by robić tu swoje i by cały czas w górę ręce dawać za każdym razem i robić tego więcej. Ej, tu są wyniki, nie ma sprawy, ale nie ma zamulania, więc tutaj dla zabawy cała ekipa po lewej stronie dziś. Jakby co, pamiętajcie, to Blitz. Więc dajemy do góry ręce, lecimy z tym tematem oczywiście, czym prędzej. Nie widzę tam u góry ekipy tej, ale oczywiście ręce w górze też są, wiesz. Nawet na sterówce zaczaj, ręką macha organizatorka Kasia. Wszystko zgadza się idealnie, bo robimy tutaj dzisiaj niezłą jazdę. To jest właśnie ta sytuacja, więc DJ Function, za sterami ty już wiesz, jesteśmy z nacji tej tanecznej. Macie tu waść, jakby co, to gramy dalej, ej, więc sprawdzamy, dalej gramy, tato widzę, ale jakby co, naprawdę to w tym momencie ty nie wiem, czy to w ogóle tu słychać.
Cause it's all about money, ain't a damn thing funny. Hey, cause it's all
Można więcej jeszcze mnie tutaj czyham, ej, ale tu są piękne głośniki, które dają wyniki i lecą niezłe friki i to nie są moje żadne triki, wiesz, ale idzie już skład tu sędziowski, więc będziemy mogli to zakończyć i naprawdę rozdać te nagrody, ale nie podglądajcie tych nagród, co tam są, bo nie będzie tu przygody.
money.
Ej, kolego, powiedz, jak masz na imię, bo chyba najbardziej ze wszystkich tu płyniesz. Twoje imię, ja już to tutaj wiem. Ej, jakby co, to zrobimy tu jeszcze raz, man. Więc ja na pewno bym stąd nie nawiał. Najlepszy kibic dziś Fabian. Ale tak dokładnie teraz mi i broni bramki jak Fabiański. Więc mamy to podkręcone, bo jakby co, tematy są naprawdę tu szalone. Zapraszam jury, Ola już jest, dajcie brawa dla niej, 3, 2, 1, więc. Hej, więc tak to idzie i to nie żadna kpina. Jeszcze raz wielkie brawa, bo jest z nami również Patryk i Martyna! Okej. Podążamy, bo do rozdania nagród mamy. Słuchajcie, brawa specjalne DJ Function! Jak zwykle piękna muzyczka, hip-hop duety, dzień dobry. Jury, zapraszam was do przodu, co nieco, ponieważ w świetle będzie pięknie. I tak jest pięknie, a będzie jeszcze piękniej. Uwaga! Hip-hop duety 12-15, miejsce trzecie. Nikola i Maria! Działdowo reprezent! Nikola i Maria, gdzie wy jesteście, dziewczyny? Hip-hop duety 12-15. Zapraszam. Miejsce drugie, Katia i Amelia!
10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% And 100% reason to remember the name. Percent luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure,
I miejsce pierwsze Kacper i Wiktoria! I dla was nagrody, medale, dyplomy i rollery od Polbruku. Pamiętajcie, żeby się rolować po treningach. Oh, yes! Czas na duety 16+. Zapraszam do przodu. <laughs> Nie no, ja wiem, bo to jest normalnie taka energia, że po prostu cały czas przerzuca z nogi na nogę. Drugie miejsce Weronika i Ula. Olsztyn in the house.
10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure.
I miejsce pierwsze Dominika i Jacqueline. Yeah, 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 yeah. I uwaga, teraz finał solo 12-15, miejsce dziewiąte, Wiktoria Krawczyńska. Dyplom, dyplom, diploma. Miejsce ósme, Alicja Budrewicz. Miejsce siódme, Katia Tyszka. Miejsce szóste, Damian Hoffman.
Miejsce piąte. Julia Traskowska. Miejsce czwarte. Maja Denisiuk. Miejsce trzecie. Gabrysia Chojnowska. Miejsce drugie. Amelka Zadykowicz.
It's like this, y'all. Come on. This is 10% 20% skill.
I uwaga, Miejsce pierwsze. Tytuł zwyciężczyni dzisiejszego turnieju 1000 Lakes Dance Cup Volume 8 w kategorii solo 12-15 hip-hop. Za pierwsze miejsce przypominam, że jest Surf Dance Camp. Zgarnia Gabrysia Łuczaj! Zapraszamy do zdjęcia, chodźcie tutaj bliżej. I foto. I słuchajcie, ostatnia kategoria dzisiejszego dnia. Tak, naprawdę, to już jest koniec. Ostatnia kategoria dzisiaj. Ja szukam tutaj takiej fajnej listy jednej. Miałem taką sobie listę i ona była moja, ale już jej nie mam. O, jest. Przewracam i przewracam i nie ma tego, no. O, to będzie dobrze. A, miałem to w ręce. Słuchajcie, miejsce ósme. Open Mind. 16+. Zgarnia Agata Wachowska.
Miejsce siódme. Gabrysia Chojnowska. Zostańcie z nami. Miejsce szóste. Dominika Chwyczko. Miejsce piąte. Dominik Pilarski. W wyborach na prezydenta będzie pierwsze. Miejsce czwarte. Paulina Michałowska. I uwaga, podium. Miejsce trzecie. Gabrysia Łuczaj. Miejsce drugie. Wyłączyłem się, czekajcie. Miejsce drugie zgarnia Marika Grabowska.
It's like this, y'all. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure.
I uwaga, pierwsze miejsce Kamila Sołomianko! I od ciebie specjalny voucher na warsztaty w Gdańsku fundowany przez Patryka Zamojskiego. Chodźcie do zdjęcia. Intensive programem, więc będzie się działo. Wielkie brawa!
I słuchajcie, wielkie podziękowania dla jury. Martyna, Ola, Patryk. Wielkie podziękowania dla naszego DJ-a, DJ Function. I wielkie podziękowania dla sponsorów dzisiejszego wydarzenia. Polovolt, Red Bull, Polbruk.
Wherever she goes, I go, we roll, we go, flying over cities down to Rio, it's real, love that I feel.
Uwaga, schodzimy ze sceny. Schodzimy ze sceny, ekipa.
Oh, nothing lasts forever, but I'm down for the minute, so just chill. Wherever she goes, I go, we roll, we go, flying over cities down to Rio, it's real, love that I feel.
Dziękujemy bardzo wszystkim, którzy nas oglądali. Przypominamy o tym, że właśnie sponsorami wydarzenia byli Polbruk, Polovolt, Red Bull, Monstars.
Oh, nothing lasts forever, but I'm down for the minute, so just chill.
Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy pomagali, stworzyli to wydarzenie. To był właśnie 1000 Lakes Dance Cup 2021, ósma edycja, Biskupiec. W tym miejscu to się odbyło. Dziękujemy bardzo serdecznie. Organizatorem dzisiejszego wydarzenia była Szkoła Tańca Monstars. Patroni medialni to Radio SK, Gazeta Wyborcza.
Wherever she goes, I go.
Dziękujemy bardzo serdecznie. I cóż mogę powiedzieć? Trzymajcie się ciepło. Jutro drugi dzień. Oglądajcie dalej to, co się będzie działo. Pozdrawiam Was. Rademenes, Zielona Góra. Trzymajcie się ciepło. Wszystkiego dobrego. Mamy nadzieję, że Wam się bardzo podobało. Do zobaczenia.
Wherever she goes, I go, we roll, we go, flying over cities down to Rio, it's real, love that I feel. Oh, nothing lasts forever, but I'm down for the minute, so just chill. Wherever she goes, I go, we roll, we go, flying over cities down to Rio, it's real, love that I feel. Oh, nothing lasts forever, but I'm down for the minute, so just chill. Wherever she goes, I go, we roll, we go, flying over cities down to Rio, it's real, love that I feel. Oh, nothing lasts forever, but I'm down for the minute, so just chill. Wherever she goes, I go, we roll, we go, flying over cities down to Rio, it's real, love that I feel. Oh, nothing lasts forever, but I'm down for the minute, so just chill.
She goes, I go, we roll, we go, flying over cities down to Rio. It's real, love that I feel. Oh, nothing lasts forever, but I'm down for the minute. So just.